Siemaneczko, z tej strony W B Szakal, robimy unboxing zasilacza wielofunkcyjnego. Chociaż może da się otworzyć go bez nożyczek. Aha. Chyba jednak użyję sobie nożyczek. Aha. Tu coś jest. A. O. O, ładny kartonik. Był. Dobra. O. Elegancko. Końcóweczki. Jeden kabel, drugi kabel. No i mamy mój zasilacz wielofunkcyjny z włączaniem. O, mamy na ile volt można włączyć. Elegancko. Tak. Tu mamy. Możemy na dwanaście, na piętnaście, na szesnaście, na osiemnaście, na dziewiętnaście, na dwadzieścia, na dwadzieścia cztery wolty włączyć. Mamy do tego końcóweczki do wszystkich możliwych laptopów. Tak to wygląda. J T czterdzieści dziewięćdziesiąt sześć model, Notebook Power Adapter. Także zapraszam do lajkowania i subowania. Piąteczka W B Szakal. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.